Obawy lokalnych władz odnośnie cyklostrady uzasadnione?
Trochę znowu zostało pominięte południe Dolnego Śląska.
Jelenia Góra z zerowym wsparciem od rządu. Mamy komentarz senatora Krzysztofa Mroza.
Nie ma innych gmin, które by tyle pieniędzy otrzymały jak Jelenia Góra.
Wielkanocne menu.
Gołąbki, proszę pana.
Gołąbki na święta wielkanocne?
Też.
Tuż przed świętami wita Państwa Paweł Guszała. Zapraszam na serwis. O 30 546 nowych przypadków zwiększyła się w Polsce liczba zakażonych koronawirusem, z czego 3074 na Dolnym Śląsku, w powiecie karkonoskim 43, a w Jeleniej Górze aż 97. W tym czasie w naszym kraju bezpośrednio i pośrednio z powodu COVID-19 zmarło 497 osób. Na początku tego tygodnia w trakcie konferencji prasowej lokalne władze podzieliły się z dziennikarzami swoimi obawami odnośnie planowanego przebiegu i budowy cyklostrady dolnośląskiej. Wiele na to wskazuje, że niesłusznymi, a wątpliwości mogła rozwiać zwykła rozmowa.
Cyklostrada Dolnośląska to projekt budowy ponad 1800 km tras rowerowych, które mają powstać na terenie całego Dolnego Śląska. W kontekście tego tematu w ostatni poniedziałek odbyła się konferencja prasowa.
W związku z tym, że niedawno pojawiła się taka mapa dróg rowerowych na Dolnym Śląsku, którą samorząd województwa dolnośląskiego, marszałek województwa dolnośląskiego prezentował i z wielkim niepokojem przyjęliśmy tą informację, że trochę znowu zostało pominięte południe Dolnego Śląska, właśnie tutaj nasz region. Niestety z niepokojem zauważyliśmy, że tych projektowanych przez nas, tym bardziej, że to było uzgodnione z samorządem województwa dolnośląskiego, zachęcano nas do tego, żeby właśnie takie projekty były tworzone, że tych projektów na tych mapach nie zauważyliśmy.
Do głosu doszła także naczelnik zarządzania zintegrowanymi inwestycjami terytorialnymi aglomeracji jeleniogórskiej. Wyraziła obawę, że inwestycja Cyklostrady Dolnośląskiej zagrozi budowie planowanych właśnie przez ZID tras rowerowych o długości ponad 540 km i 90 km single tracków.
Ja mam nadzieję, że to jest propozycja, którą pan marszałek przedstawił i że możemy cały czas rozmawiać jeszcze o uzupełnieniu tego projektu poprzez, tak jak powiedziałam, naszą sieć, która absolutnie nie stoi w sprzeczności. Nasze trasy rowerowe łączą się z głównymi ciągami, które są zaznaczone na mapie, którą opublikował w ramach tego projektu pan marszałek. My włączamy się zarówno w drogę sudecką, jak i Dolinę Bobru, jak i Via Regia na północy. Nie ma przeszkód, żebyśmy rozmawiali o uszczegółowieniu tej koncepcji.
Mamy już kilkaset kilometrów tras rowerowych w Szklarskiej Porębie. Trzeba je delikatnie rzecz biorąc ucywilizować. Mamy kilkadziesiąt kilometrów single tracków. Jeżeli dzisiaj jest możliwość zrobienia czegoś jeszcze takiej wisience na torcie, czyli połączenia tych wszystkich tras rowerowych w regionie, no to myślę, że tutaj stalibyśmy się potentatami chyba w Europie.
Szanowni Państwo, ta infrastruktura rowerowa to nie tylko ścieżki rowerowe czy single tracki, które planujemy na terenie miasta, ale również infrastruktura towarzysząca i w naszym przypadku bardzo istotne, mianowicie duży parking buforowy, którego zadaniem miało być przede wszystkim zatrzymanie samochodów wjeżdżających do Karpacza, takie miejscowości jak nasza czy Szklarska Poręba. One już dzisiaj borykają się w momencie najazdu turystów z dużymi problemami komunikacyjnymi.
O komentarz poprosiliśmy przedstawiciela Urzędu Marszałkowskiego Województwa Dolnośląskiego.
Chcemy, aby trasy rowerowe, szlaki rowerowe docierały do wszystkich gmin na Dolnym Śląsku, ale kluczowa jest tutaj właśnie współpraca między samorządem województwa dolnośląskiego a samorządami lokalnymi. Odnosząc się do słów z ostatniego briefingu, w którym udział wziął pan prezydent Jeleniej Góry, burmistrzowie Szklarskiej Poręby i Karpacza, to przede wszystkim widzimy, że jest olbrzymie zainteresowanie samorządowców właśnie udziałem w tym wielkim projekcie rozbudowy tras rowerowych na Dolnym Śląsku, w tym również w subregionie jeleniogórskim.
Zatem czy obawy prezydenta i burmistrzów są słuszne?
Projekt Cyklostrady Dolnośląskiej jest dedykowany mieszkańcom Dolnego Śląska. To nie patrzymy tutaj na to, czy mówimy o zintegrowanych inwestycjach terytorialnych, czyli w skrócie ZIT-ach, czy mówimy o samorządzie lokalnym, którym jest gmina jako podstawowa jednostka administracji samorządowej. A więc współpracujemy ze wszystkimi, bo robimy to dla Dolnoślązaków.
Podzielone zostały środki z trzeciego etapu Rządowego Funduszu Inwestycji Lokalnych i niestety w związku z tym nie ma dobrych informacji dla Jeleniej Góry, ponieważ nasze miasto nie otrzymało nawet złotówki. Dlaczego zostaliśmy pominięci? Zapytaliśmy senatora Krzysztofa Mroza.
Jelenia Góra wnioskowała do trzeciego etapu Rządowego Funduszu Inwestycji Lokalnych o prawie 21 milionów złotych. Z tych środków dofinansowana miała zostać budowa hali sportowej przy szkole podstawowej nr 8. Termomodernizacja budynków zespołu szkół przyrodniczo-usługowych i bursy szkolnej oraz termomodernizacja budynku szkoły podstawowej nr 8 z oddziałami integracyjnymi. Niestety Jelenia Góra nie otrzymała nawet złotówki rządowego wsparcia. O powody zapytaliśmy senatora Krzysztofa Mroza, któremu wypominano w kontekście tej sprawy, że miał dbać na szczeblu rządowym o interesy Jeleniej Góry.
Do tej pory rząd przygotował trzy tarcze takie ogólne dla samorządów, plus tarcze dla gmin górskich. I z tych wszystkich czterech tarcz miasto Jelenia Góra otrzymało blisko 14,5 miliona złotych. Bodajże jest to największa dotacja w regionie jeleniogórskim. Nie ma innych gmin, które by tyle pieniędzy otrzymały jak Jelenia Góra.
Senator Krzysztof Mróz na tym nie skończył.
Druga kwestia. Dbamy także o ten zrównoważony rozwój. Nie chcemy dawać tylko do jednego miasta. Chcemy także inwestować w te gminy okoliczne tutaj w powiecie karkonoskim. I łącznie powiat jeleniogórski oraz gminy, które są wokół powiatu jeleniogórskiego, tego wsparcia covidowego otrzymały na kwotę blisko 40 milionów złotych.
Spośród wszystkich zgłoszonych zadań przez powiat karkonoski największe dofinansowanie, bo 3,5 miliona złotych, otrzymała przebudowa drogi Janowice Wielkie Trzcińsko-Karpniki. Wielkanoc coraz bliżej. Nieodłączną częścią tych świąt jest uroczyste niedzielne śniadanie. W ostatnim programie Maraton Subiektywności realizowanym na zlecenie portalu jelonka.com zapytaliśmy, jakie potrawy znajdą się na stołach jeleniogórzan.
Potrawy wielkanocne w wielu domach związane są z tradycją, jednak bywa i tak, że to, co znajduje się na świątecznym stole, często odbiega od utartych standardów.
Sałatki. Ja robię im pierożki, bo oni obojętnie jakie święta lubią pierogi. Ruskie i z kapustą i z grzybkami.
Gołąbki, proszę pana.
Gołąbki na święta wielkanocne?
Też.
Też.
Cały czas, cały rok.
I królik, i co tam jeszcze, i sałatki.
I sałatki.
Sernik oczywiście, bo to taki wielkanocny, babka piaskowa. No i myślę, że jakiś makowiec i wystarczy, bo <laughs> nie ma dużo osób chętnych do jedzenia teraz słodkości.
Gdzieś tam zrobimy jakąś sałatkę, ciasto kupiliśmy, białą kiełbasę i to wszystko.
Byliśmy także ciekawi, czy pandemia wpłynie w jakikolwiek sposób na obchody zbliżających się świąt. Oto co usłyszeliśmy.
Absolutnie. Jakby jej nie było.
Czy nic się... Jakby jej nie było, nic się nie zmieniło.
Jakby jej nie było. Oczywiście nic.
No nie.
Nie?
Nie, nie, nie.
Nie, czyli tak jak zawsze.
Tradycyjnie jak zawsze było. Może tylko nie wiem, jak będzie, żeby pójść do kościoła.
No do końca nie przeszkodziło, bo przestrzegamy zasad wszystkiego, także nie.
Nie. Przestrzegamy zasad.
Z okazji zbliżających się świąt chcielibyśmy życzyć Państwu dużo zdrowia oraz pogody ducha.
1 kwietnia Jelenią Górę obiegła smutna wiadomość. Zmarł Janisław Hiller, wybitny muzyk, instruktor i kompozytor, który od 30 lat związany był z Osiedlowym Domem Kultury. Był założycielem otwartej grupy swingującej. Zapamiętany zostanie jako bardzo aktywna i pogodna osoba. Rodzinie i znajomym składamy najszczersze kondolencje.